Pompa ciepła, czyli urządzenie, które kojarzymy głównie z ogrzewaniem. Ale czy wiesz, że może też skutecznie chłodzić? Dlaczego? W jaki sposób? W trybie chłodzenia pompa ciepła działa odwrotnie niż zimą. Zamiast ogrzewać, odbiera ciepło z wnętrza budynku i oddaje je na zewnątrz. Ale zamiast dostarczać chłodne powietrze, jak w przypadku klimatyzacji, chłodzi wodą lub wodą z glikolem. To ona przejmuje ciepło z pomieszczeń cicho, równomiernie i skutecznie. Ale właściwie to dlaczego warto chłodzić pompą ciepła? Posiadamy tylko jedno urządzenie, które grzeje i chłodzi, a to niższy koszt inwestycji. Na zewnątrz znajduje się tylko jedna jednostka zewnętrzna, którą w pełni wykorzystujemy. Mniej urządzeń chłodniczych to również mniej potencjalnych miejsc nieszczelności. Budynek chłodzony jest za pomocą klimakonwektorów i układu hydraulicznego, a on w naprawie jest znacznie tańszy i prostszy niż układ chłodniczy. Przy wykorzystaniu instalacji płaszczyznowej, czyli tak zwanej podłogówki, chłodzenie jest równomierne i nie występują duże wahania temperatury. Pompa GREE Versati może zasilać instalację wodą o temperaturze nawet pięciu stopni Celsjusza. Ale uwaga, nie każda instalacja się do tego nadaje. Grzejniki będą się pocić ze względu na dużą różnicę temperatur pomiędzy powierzchnią grzejnika a temperaturą w powietrzu. W dodatku mają za małą powierzchnię, aby skutecznie chłodzić. Podłogówka? Tak, ale z kontrolowaniem temperatury zasilania. Nie możemy zbytnio jej obniżać, bo ponownie przekroczymy punkt rosy i zastaniemy mokrą posadzkę. Klimakonwektory? Idealny wybór. Mają tacę na skropliny i świetnie sobie radzą w upały. Pamiętaj jednak o tym, że instalacja do klimakonwektorów musi być szczelnie zaizolowana, ale to żaden problem dla instalatora. Ale najlepszy efekt uzyskasz, łącząc instalację płaszczyznową z klimakonwektorami. Latem chłodzą fancoile, zimą oba systemy pracują razem. Wymaga to zastosowania jedynie zaworu dwudrogowego, który w lecie automatycznie zabezpieczy instalację płaszczyznową lub grzejniki przed zbyt niską temperaturą zasilania. Pompa ciepła to coś więcej niż ogrzewanie. To komfort przez cały rok z jednym urządzeniem. Dowiedz się więcej u swojego instalatora lub odwiedź stronę GREE, a po następne materiały instruktażowe zapraszamy tutaj, na nasz kanał na YouTube. Jeśli zasubskrybujesz, na pewno nie przegapisz kolejnych nowości. Do zobaczenia!